Okej, kajaki, ja te kajaki likwiduję.
Let's rock!
Kajaki zlikwidują ciebie, S.
No, w sumie rel.
A ja, a ja miałem na myśli, że wejdę Makumy na komputer i
<laughs>
Ej, nie, nie działa mi dźwięk London.
usunę kajaki.
Ale dobra, do Poznania pojedziesz.
Women's high jump takes center stage.
Taki post.
Nie muszę, Paweł tyle rzeczy ode mnie, że mogę o tego.
What a field we have in this event.
Okej, Doznań.
No szkoda.
Eight of the world's best going toe-to-toe.
Szkoda. Okej, Jamajka, mam czarną kobietę, S?
Nie pokazało mi poradnika.
Who will be able to jump the highest?
Ja mam jakąś kibickę Slo Slovanu Bratislava. Jaki masz world record?
No to pauza, to ma, ma, Monexio pauza i to masz
Well, first attempt, really important.
Filip, Filip,
konkurs.
This athlete chooses a
To.
yy, no jaki masz world record?
height that they know they can clear.
Eee, nie widziałem, czekaj.
Okej. A Olympic record?
Nie widzę teraz, bo biegnę.
Okej. Dobra, ja najpierw zrobię, nie wiem, tyle.
Gdzie to jest? Czekaj.
No jak... Później będziesz miał.
Na początku masz.
Polacy, Polacy,
No to nie, wi- nie, nie widzę tego nigdzie.
No bo na
No co,
Polacy.
początku masz, jak startujesz.
mogłem wybrać więcej? Jakie gówno, mogłem
We've got to say that
A.
więcej wybrać.
No górny jak ustawiasz, człowieku.
really challenged this jumper.
Czemu wy robicie po dwa metry od razu?
So much more still to go, and there's
No mogłem więcej wybrać, bo skoczyłem
<laughs> Moneksio
plenty of space to do it in.
bardzo dobrze.
sześćdziesiąt.
Szkoda Monexie trochę.
Glęc Monexie.
Well, the bar will raise, inching its way up the poles.
Yy, dobra, mi skliknąłem i wybrałem, okej. Wybrałem o dwa więcej po prostu. I zobacz... Nie wiem, chyba nie zobaczyłeś jednak.
Well, the takeoff was poor there.
No nie zobaczyłem.
Okej.
I don't know what was wrong with this athlete, but I think they need to have another look at this.
To przed następnym skokiem nie wybieraj wysokości, tylko w prawym górnym rogu masz napisane, jaki jest world record.
No ale... A dobra,
Co?
Just going clear despite hitting the
tam.
Na too high.
bar.
Dziwne trochę.
Jakim cudem tu haj? Dobra, ten pan też jest rozpruty, nienawidzę tej gry, już myszką było lepiej.
X D. Ja na too high przeskoczyłem. Jaki masz Olympic record i world record?
First place, a stunning start to this competition,
A, dwa czternaście mam.
World record?
really laying down the
No.
I Olympic jaki?
benchmark for everyone else to follow.
Tak, dwa czternaście.
Okej, no to ja mam dwa szesnaście world record i Olympic też.
Jest!
No to mówiłem, że mam dwa czternaście.
Jest!
Albo szesnaście.
Nowy olimpiad...
No dobra, ale to...
olimpiadowy rekord.
Olimpiada wygląd.
Brat uznał język polski za trudny.
Ej, Hemba kurwa, jak to u ciebie?
Well, the run-in was great, but the takeoff really left them in big trouble.
Monexio zrobił ktoś jeszcze, czy nie?
Ja też.
Kurwa.
Okej.
Well, the run-in was
Jebana dupa.
O, huragan, hej.
great, but the
No co?
O.
Pierwsze, pierwsze, pierwsze!
takeoff really left them in big trouble.
<laughs>
X D.
Jaki glęc. I, i przez to Monexie jeszcze nie mają medalu i są trzy złota.
No.
No co?
Too high.
I zostańmy tak, już nie róbmy.
Ultimately a failure, but not far away from getting this absolutely right.
Ale oni mogą nas nadgonić.
Lol. Monexio Olympic record i jest czwarty.
The big question now is where the athlete will take the bar next.
<laughs>
Szymrak w ogóle tam...
On mi się odłączył!
Yy... Hausat.
Jak Glęcu to robiłem.
She clips the bar and it falls. Attempt number two.
sześćdziesiąt cztery i się nie udało.
Miałem idealny kąt i też się nie udało. I idealny speedlock.
No bo... No to też zależy, czy schowałeś nogi, no i skąd skoczyłeś.
Contact with the bar and
No tak,
Ja dwa szesnaście
it will fall.
no tak, tak.
zrobiłem... Okej, no ja, ja dwa szesnaście zrobiłem
No
Attempt number three.
nie na perfekcie.
powiedziałem tak.
Needs to go clear here.
No.
No szkoda, nie udało się tym razem.
Kurwa.
Ktoś zrobił. Widzę timeout.
Hits the bar and it falls off.
Albo skończył po prostu trzy razy.
Lol.
No co?
No jak wygr...
Brawo, Niels.
Ty grałeś to chyba cały czas, ty fake jesteś.
Well, let's have a quick look at the leaderboard after that last clearance.
Miałem perfect angle i full speed lock. Mogłem to nawet dwa szesnaście zrobić.
No, no właśnie raczej tak.
No, nigdy nie miałem perfect angle.
Well, this athlete is gonna have to choose what level to
Ja miałem raz,
Nie, ja przez
jump over the bar.
ale nie przeskoczyłem.
przypadek wybrałem dwa osiemnaście i teraz tego nie mogę zmniejszyć.
Co?
Yy...
dwa osiemnaście
<laughs>
<laughs>
jeszcze nikt nie zrobił absolutnie z nas.
No.
Well, that won't be any good, I'm afraid.
A Monek się absolutnie sobie zepsuł.
A stutter in the run-up will have cost this athlete.
No chyba, że zrobi nagle i taki będzie szok. Ale wątpię.
No to będzie bardzo takie upset.
No chance of going clear when you hit the bar that hard.
Ale gówno.
Well, the takeoff was poor
Słuchaj,
sześćdziesiąt trzy, no.
there.
siedemdziesiąt trzy, no.
Ja miałem
I don't know what was
Oj, to dużo
sześćdziesiąt trzy.
wrong with this athlete, but I think they need to have another look at this.
faktycznie.
Dobra.
Nie, było tak blisko, tak blisko byłem.
Słuchaj, ja pier...
pięćdziesiąt pięć.
Contact with the bar and it will fall.
Jak tak blisko o dwa osiemnaście?
Dobra, ja przyjmę drugie miejsce.
<laughs> Ja też chcę drugie miejsce.
Dla mnie to będzie ok.
Nie!
Dla mnie pierwsze jest dosyć upset.
Idealnie, idealnie miałem wszystko. Ale mi nie wyszło.
Może nie schowałeś nóg. Coś
Nie, nie, nie chcę, żeby Monek
Well,
źle zrobiłeś.
się tego...
it's a good position to be in. Second place for this athlete on the scoreboard.
<laughs> Jakby Monek się pierwszy, to takie śmieszne było.
That looks very promising.
Ja pierniczę.
Well, the takeoff was poor there.
Ale powiem wam, że ta pani ma giata.
Yy.
Y.
I don't know what was wrong with this athlete,
<laughs>
No, moja dumka nie.
Ktoś zrobił.
but I think they need to have another look at this.
Tym akurat.
Ja.
Serio?
Okej, czyli będę trzeci.
No.
Ultimately a failure, but not far
Jakie gówno, nie umiem
Makumba.
away from getting this absolutely right.
gałką kątu ustawić, no.
Jak teraz zrobię, to wyprzedzę was dwóch, bo zgaduję, żeby dwa czternaście wzięliście, ale nie zrobię.
Co? Ja już przeskoczyłem dawno.
She clips the bar and
Dobra,
No ale...
it falls.
jebać, nie umiem kątu gałką ustawiać,
Huragan.
Nie, good angle miałem idealnie nogi
to gra.
Jest.
rozłożyłem i się tego nie da przeskoczyć.
Looking at the
Ja mogę podzielić z
Mogę,
scoreboard and a third
Francuzem cwelem
Makumba,
mogłem dwa
medal.
position placing
Ja pró...
dzielimy.
szesnaście wybrać, też dawno bym zrobił.
after that round is
Ja dwa,
Co mówisz,
Nie Francuz na
ja dwa
Preston?
busy for this
bratanki.
szesnaście próbowałem.
athlete.
Tunek, no.
A też dwa szesnaście, ja od kurwa drugiej próby dwa szesnaście próbowałem.
Big celebrations on the streets of
To to nie jest raczej takie mądre w
No, je.
Copenhagen tonight as Denmark take gold.
sumie, bo wtedy masz czwarte miejsce. Ja zawsze robię tak, żebym miał jakiś bezpieczny top trzy.
Czemu ja drugie mam, lol? Jak to się bierze teraz, że mam drugie? Lol.
No to, to mamy po prostu remis, to nie ma znaczenia.
Co? No jesteś pierwszy.
Aha. No o, ja tu się będę topił.
Przecież to jest diving.
A.
X D.
Diving's next on the
<laughs> No to się
No to
agenda at
będzie
też w sumie się da.
the Aquatic Centre.
Też w sumie się da.
Nie wiem, no da się nawet umrzeć, jak skoczysz
This is the final of the women's ten metre
No tak.
na, nie wiem, na...
platform.
Źle, ale raczej w
Tak jak mój
Nie,
tej grze nie.
motocyklista, który nie wstał.
jak skoczysz głową w dół i stracisz przytomność.
Jak się, jak się w to gra? Czemu to jest tyle kontrolek?
No.
No, ale to ci będzie pokazywało, co naciskać.
Zobaczysz sobie na spokojnie, mordeczko.
To ci będzie pokazywało, co naciskać. I zawsze wybieraj najtrudniejsze, no bo to nie
No.
Well, there's no reason why this athlete isn't considering themselves one of the
jest takie aż trudne, jak, ale no niby jest, ale...
Jest największy współczynnik punktów, nawet jak skoczysz źle.
real medal contenders here.
Tak mówił maxplaier.
Execution is everything with this dive. Get it right and the points reward will
Ktoś już zrobił, lol.
No, no tak ja.
be decent.
Szybko, nie wiem.
Outstanding stuff from Slovakia. That's a good dive.
Lol.
Ale prosta ta gierka.
No co?
I to nie jest proste w ogóle. Czemu ktoś tak długo trwa?
No właśnie, nie wiem, no skipujcie to. Dajcie A.
Czemu ja na końcu?
No halo, ludzie.
Ja mam waiting for other players.
Waiting for other players. No nie wiem, ktoś...
No X naciskajcie.
Też mam
Strong start.
A.
Albo A.
No.
Nie wiem, cokolwiek. No znowu, no wy jesteście glęce.
Ja nie wiem.
Well, this is the moment where the divers have a chance to take destiny back into their own hands.
Prawie mi skliknąłem najłatwiejsze, bo tu spamiłem A.
Też to jest najłatwiejsze.
It's a real key to pick a tough dive, but one that certainly is achievable.
Ale tu na szczęście się tak nie da, chyba. Bo jest lekki...
Technique, absolutely
O! Wyrównałem tak idealnie.
Perfekt.
perfect. Well, let's have a look at the scores.
O kurwa, co?
Wszędzie dziesięć.
Co?
Huragan jak skoczył.
Co?
Wszędzie dziesięć miałem.
Ja nie patrzę, ja od razu skipuję te oceny, lol.
osiemdziesiąt pięć.
I patrzę tutaj, ile mi
Well, let's see how that
Ja miałem
oceniło.
last dive affects the
A
dziesiątki same.
current
Ja też.
ja tego nie rozumiem, ta gierka jest zbyt trudna.
scoreboard.
No, <laughs> to nie mówię, że łatwa, lol.
No przed chwilą mówiłeś, że jest najłatwa.
Well, it's been a good competition so far, and now it comes down to selecting a big dive at a big moment.
Ale to jest akurat gówno, ja też nie lubię.
Well, Slovakia will be very pleased with that last dive.
Aj, w złą stronę.
Aha, bo ja muszę wyczuć, a nie od razu klikać.
Well, that was good.
Tak.
No tak, więc.
That was good, and it should be a decent score here.
Yy...
Sjaw, twoja konkurencja, trzecie miejsce, ciekawe.
Nie wiem.
Jamajka?
So after three rounds, here's the
Nie?
A faj-, fajne to jest takie, takie mile.
scoreboard. A number of options that the diver can take.
Jamajka, przecież on, on tam wody nie mają, mają... Ja nie wiem, co się dzieje w ogóle.
Is it going to be
Okej, tutaj jak się nie...
Okej, podwójne.
a case of pushing herself, or will it be a case of playing safe?
Jak tu się mi skliknie to, to jest trage tragedia.
Ja, nie, mi nie zaliczyło po prostu znowu.
I'm sure it's a satisfying feeling to have completed a dive like that.
Nienawidzę tej gry, wychodzę z niej.
X D.
Ja jestem pewny, że ja naciskam dwa przyciski, no nie wiem, co się dzieje.
Slovakia will be happy. Let's have a look what the judges
Znaczy możesz
Ktoś nie zrobił też?
have to say.
naciskać w takim jakby opóźnieniu jeden, nie? I dlatego ci nie zalicza. Bo to musi być
Ja dwa naraz naciskam
Nie, nie, no
dosłownie.
po prostu.
jednym palcem naciskam dwa na raz.
Ja też jeden naraz, tak
Well, another look at the scoreboard,
Ja też jednym palcem.
po prostu jednym palcem.
and this is the impact that last dive has had.
Może ty masz zepsuty pad po prostu, wiesz?
dziewięćdziesiąt dwa Jamajka!
Czasem mi zalicza, czasem nie.
This is the final round of the women's ten meter platform.
No oni wody nie mają.
No tak, oni tam, oni do piasku chyba skakali.
<laughs>
Well, that's a good
Yy.
I się nauczyła.
choice. That last
Słabo.
Okej.
dive from
Okej, jaki tragedia.
Ale gówno ostatnie.
Slovakia can only be described as being mediocre.
Ja też.
Ale Jamajka chyba i tak pierwszy. Huragan
Let's
Chyba nie.
pierwszy, nie, to jest źle!
see what the judges made of that.
Trzecie miejsce. Okej, Szymrak.
Okej, jakby nie zjebał. Trudno. Tak.
Mie, ma, mie, skoczyliśmy tak samo, tak, taka sama nota.
Well, in the top three after
No wszyscy tak
No.
that last round, third
słabo. <laughs>
No bo tu
No bo
place is a good position
na plecy.
ja na plecy wylądowałem.
to be in. France take gold.
Huragan!
Well earned, well
No.
Nie grajmy już w tą minigierkę, proszę.
deserved.
No jak ktoś ją
<laughs> Co?
Congratulations.
Dobra, ta za
No.
wybierze, to będziemy.
chwilę będziesz miał kurwa kajaki, to to od tego ci się
O no.
Dwa brązy, lol.
odechce.
Who's got what then in terms of medals?
O, chuja kajaki!
Ostatni nie będę w końcu. <laughs>
Dwa brązy, lol. W ogóle huragan dwa złota, co się dzieje z tym?
Dziewczyny lubią brąz.
Okej. Nie wiem.
No nie!
Jebane kurwa kajaki, pierdolę
Nie zasrane chyba.
Francuz na dopingu.
to gówno zasrane, no.
Francuz na dopingu leci.
Nie chcę
I
Welcome back to the Lee
tego, ja tu nie
like kajaki.
Valley White
umiem.
Okej,
Jak tu
Water Course.
czekajcie.
się płynie?
No
This is the final
Znaczy,
nie, nie wiem, biorę
of the
znaczy
doping najpierw
men's
tak,
Ja tu chcę być
przed rundą.
te kajaki są lepsze niż tamte, kurwa, co się płynie prosto.
drugi albo trzeci.
A, no to mogę tamte, no to w sumie tamte wybiorę następnym razem.
Tamte są lepsze. Tamte wybierz, no.
Okej. Ty, fuck you.
A jak się w to gra?
Cyjaf, Cyjaf miał mi pokazać, jak się pływa i mi nie pokazał.
Jak się w to gra?
Okej.
No lewą gałką pływasz i y, jak trzymasz X, to...
A Kuba, ty używałeś w ogóle prawą gałkę, czy nie?
Co?
No nie.
Gdzie? Tu? Teraz?
No.
A co tu po prawej?
Bo tu się nie używa. Tu się nie używa.
Well, here we go. This athlete's one of the
No jest w kontrolsach.
No ale po co?
favourites in this competition.
Wiem, rzeczywiście.
Well, this athlete's life
No chyba da się.
Aha, o to ci chodzi.
could change considerably
LOL!
Y, no, możesz teoretycznie, ale
in the next two minutes. All still
Ale po co?
nie, ja nie, y, no bo jak płyniesz na barierkę, to to jest, żeby uniknąć jej.
out there, but must work really, really hard to take a medal. The next section is Piccadilly Circus, paddling hard towards Ben Nevis.
Pod nią przypłynąć jakby.
Did well to get through that gate.
Na razie dobrze mi idzie.
Control of the boat essential here through Ben Nevis. Passes through that gate with no problems at all. That's good through the first time check.
Tylko zero sześćdziesiąt trzy do Makumby mam.
Had to fight to get back through that upstream gate. Well, this gate proved to be a little problematic, but now he's through that gate.
Ja mam szesnaście sekund do Makumby.
This chicane on the way into Stonehenge is a big test of this athlete. Paddling well, paddling really well here through that gate. Should be feeling happy about this performance so far at the second time check.
Je, sekunda do Makumby tylko.
Important to get the technique right here in this upstream gate. Well, it took an awful lot of hard work and effort, but eventually got through that gate.
Oby miał jakieś penalty.
Perfect run so far. Needs to maintain momentum out of Big Ben.
Okej, już skończył.
Tak, koniec
Had
Będę drugi.
już.
to slow down to get through that gate.
Będę drugi.
Not brilliant, but certainly not terrible.
Ale będę mieć personal best. Na końcu penalty, jaki...
That's pretty good at time check number three.
Nie wiem. Mam personal best.
Well, magnificent shots here then of this
Co?
Monek skończył w pięćdziesiąt osiem, bo pewnie po prostu nie wylatywał w te bramki nawet.
run. Some superb strength required to get down this course.
Okej, Monexio, ty po prostu płynąłeś do przodu.
No tak, bo ma pięćdziesiąt osiem sekund.
Showing just how well this was negotiated.
Monexio, co zrobiłeś?
No, nie.
No, no, zrobi... no to się da domyśleć, ale chyba.
So difficult to keep the kayak moving nicely over the
Pływałem.
No ale...
water.
Czemu nie, nie wjeżdżałeś w te bramki?
Some fantastic technique during this
<laughs> Wjeżdżałem.
Okej.
race.
Ale nie we wszystkie, bo się nie dało.
No, są, były tam bramki, na które musisz
Uragan, ty byłeś poza top trzy, ojoj.
Ja miałem cztery.
zawrócić.
Czwarte miałem.
Dobra, to jakieś pedalskie w ogóle tryby wybraliście.
No tak, zgadzam się z tym.
Normalne.
Spokojnie, następnym
Ja też.
Well, this stadium looks splendid.
będzie wioślarstwo.
O, fajne.
W następnym będzie archery.
Okej, to kolejne
This is the
To jest najlepszy
pedalskie gówno.
finals of the long jump.
tryb w tej gierce.
No.
Long jump jest fajny, no tutaj
And this crowd has been waiting for
Jebać tego
może...
this event to start for quite some time.
gówno jebane, no.
The athletes going through their final
Bo ty nie umiesz.
No bo gałką trzeba ustawić jakiś kurwa kąt, no.
preparations, and this is the field of competitors. So much talent in there, and it really could be any one of eight.
Y. Okej, nawet dobrze.
Gówno skoczyłem, kompletne gówno.
World record! A nie,
Terrific effort.
Okej, co?
spalony.
Tak, jak dobrze.
Everything right in this jump.
<laughs> Okej, okay.
Okej, ja?
And he knows
Jebać to.
Nawet dobrze mi poszło. Ale niepełny
this is the
Ja myślę...
speedlock.
second round.
Ja miałem pełny i był prawie world record.
Okej, teraz mam pełny. Y, i proszę!
Okej, no dałem gałkę i no nie ten, no.
Proszę! Nie ma! Nie ma!
Jest!
What a
Jest!
Co tu się
Jest!
performance!
stało?
This athlete has taken it
Co?
World record chyba.
onto a whole new level.
Mocno, mocno.
XiaV.
Olympic record. Prawie dziewięć metrów.
XiaV.
Tak, to jest world record u mnie.
No tak.
World record jest, no. Tak, tak, tak.
Third attempt now.
Ja miałem czterdzieści cztery, prawie perfekt. Dobra, już nie pobiję tego. Dobra, tu skaczę gówno.
No znowu dałem gałkę i nie klika, ale mnie wkurwia, nienawidzę tego long jumpa, no.
Well, took off too early there, and that cost valuable distance.
Źle klikasz. Monexio
To jest fajne.
Okej.
osiem metrów.
Super start to this competition.
Źle gałkę kurwa
Monexio trzeci.
First place at the
kieruję, no tak, no. Widzę.
To jest takie
midway point
Okej, ja nigdy tu nie miałem
miłe, lol.
shows this athlete is all about the business of
pon- ponad kurwa osiem.
Ja teraz pierwszy raz miałem i to tak mocno powyżej osiem, prawie dziewięć.
winning a gold medal.
Da się tu dziewięć metrów z perfektem skoczyć.
Spaliłem.
Ja
Well, that's going to be a
Gdybym nie dał tulą, to
pierdolę.
no jump, and there was a big problem in the
bym przecież wygrał ten... A nie, spalą.
O, Makumba z
run, and
<laughs>
Moneksio, lol.
this is a worry.
O, ks- o,
Się biją.
Needs to fix it for the next attempt.
ja też spalił, lol.
Ja przebiegłem. A
Round number five.
Ja też.
Moneksio już nie jest trzeci, niestety. W sumie wolałem, żeby Moneksio był trzeci, bo Makumba ma więcej medali. Więc by więcej stracił.
No co? Daję gałkę! Daję gałkę, on nie skacze!
Well, the
Ale ja
Ja teraz dałem za
rhythm was off,
mam kurwa dosyć tego
późno.
missed the ball,
trybu, no.
Bo za późno najwidoczniej.
and didn't even
No
No ja też.
follow through with the jump.
jak za późno, jak on jest kurwa dwadzieścia metrów od tego białego, no.
Yy...
I crossing centymetr.
Moneksio, Moneksio by pobił... Ej, faktycznie centymetr lol.
No co?
Ej, nie wiem, niebezpiecznie, ale raczej mnie nie pobijecie, musicie perfekcyjnie.
Last chance saloon, sixth and final attempt.
Ja już mam zepsuty speedlock, więc nie wiem. Skaczę jakoś tragicznie. Skaczę od razu w ogóle tu high jakoś.
No teraz za wcześnie o wiele.
Nie, bracie, bracie pewnie grali dziesięć godzin w tą grę teraz, nie?
Teraz o wiele za wcześnie.
Anytime you jump up rather than long, it takes away distance, and that was the problem here.
No teraz o wiele za wcześnie, ale jak ja chcę potem, to nagle nie skaczę, no kurwa, no.
No trudno, Szymrak.
Gi.
Dobra, ta gra to jest scam. Grali, mają pewnie pięćdziesiąt godzin w tą grę.
Slovakia take gold in this event, a really stunning
Nienawidzę tego trybu, no ten tryb jest rozjebany, no.
Jak, jak to wygląda tu?
performance.
Oj, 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 jak
Ej, blisko.
Jest git.
blisko wszyscy.
No, Francja, Dania i Słowacja
No, bliziutko, bliziutko, no.
Co jest ostatni chyba?
szansa na wygrane.
Javelin chyba.
A to jeszcze chyba dwie.
Ale bliziutko, panowie.
Nie, jedna teraz ostatnia. To chyba Javelin jest.
Ostatnia to jest?
Tak, tak.
No ostatnia?
Javelin?
Welcome to this beautiful
Javelino wszystko.
Tak!
Olympic stadium built
O, dobra, nie, dobra, to gówno.
Javelin o wszystko.
specifically for these games.
I tu każdy może rzucić dobrze w sumie.
This really is the jewel
No.
No ja mam, ja mam tutaj sto rzucone.
of the crown. Absolutely
No ta, tutaj
Ja sto
sold
Aszyra tu jest
jeden.
What a venue this is.
najlepszy, więc on może nam pokrzyżować plany. Znaczy najlepszy, naj, najdalszy skok miał, znaczy rzut najdalej miał.
Well, this is his first attempt.
Jak na pierwszą próbę, nie spal.
Gówno. Tak na pierwszym to gówno.
A
Gówno, to jest gówno.
A jak...
brilliant throw, launching it long.
Na, na, jak, na jaki...
Co? Co? Co?
Okej, sto jeden.
He'll be over the moon with the start that he's made to this
Na jaki kąt sobie dawać?
Okej.
competition.
czterdzieści pięć chyba, tak?
All of the hard work in training has really
Okej, jako
trzydzieści pięć.
paid off.
pierwszy tu sto jeden zrobiłem.
A czterdzieści pięć.
Ej,
Nie
Here we go, then,
czterdzieści pięć?
To już ja miałem sto
no, Szymrak robił.
round two.
jeden.
Szymrak miał.
Jaki kod? Jaki, jaki ten kąt?
Nie, nie pamiętam, czy Szymrak miał sto jeden.
trzydzieści pięć, trzydzieści pięć.
Nie pamiętam, że ty, Szymrak, miałeś sto jeden.
Well, looks quick on the runway here.
A ja
That's a good release.
Ja
pamiętam, człowieku, no.
This is long.
jestem prawie pewny, że miał.
This is arcing out.
Mi się wydaje, że miałeś sto ileś.
No sto jeden miałem, debilu.
Miał Szymrak sto jeden.
Well, that was impressive stuff in round
A, a jaki masz world record?
O
number
No nie wiem,
właśnie.
two.
gdzie będzie jest pokazane.
No jak rzucasz, to będzie.
No to...
No nie ma.
Two throws gone. Now on to the third attempt.
No, jak rzucisz już.
Jak rzucisz, to... No nie wiem w sumie.
Jak on, jak ten javelin leci, to tam masz napisane.
Chyba, nie wiem, po rzucie może. Ej, dobra, co jest? Patrzcie na mój rzut kolejny.
Sigma.
Nie wiem, wy macie cheaty.
Halfway through then, and the
Ja rzuciłem...
Zero, mam zero
scoreboard is a welcome sight for this
Monexia też bardzo długo nie
punktów.
athlete, proudly
umiałem.
Mam zero
Mój najgorszy rzut to
sitting on top of the
punktów.
dziewięćdziesiąt dziewięć na razie.
leaderboard.
Co ja tu robię w ogóle? No ja teraz będzie gówno w ogóle, faul, okej.
Ale gówno.
No to ile masz Szymrak tam na tym World Recordzie?
E, mam metr sto dziewięćdziesiąt siedem chyba.
Let's have a look at the scoreboard after that round, and it makes good reading. First place.
Co? sto dziewięćdziesiąt siedem metrów?
Fifth attempt now.
No sto dziewięćdziesiąt siedem
No to
A, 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 a.
podniosłem.
nie ma, no to nie, nie rzuciłeś sto jeden, no.
No to nie miałeś sto jeden, no.
Rzuciłeś sto ileś.
Ol.
Dobra, jesteście oszustami, czterdzieści pięć to nie jest dobry ten.
Yy...
Good throw from
trzydzieści pięć.
A.
Slovakia. That will put them amongst the
<laughs>
<laughs> czterdzieści.
leaders.
No przecież masz napisane, że high angle jak masz czterdzieści pięć.
Well, after that round, this athlete, much to the crowd's delight, is in the lead.
Albo obok. Jak rzucałeś na przykład czterdzieści sześć, no to miałeś high angle, no to chyba wiadomo, że to nie jest ten. Okej, trzydzieści dziewięć, ale tragedia.
I ostatni faul. Faul.
Dobra, chyba mam, będę mieć złoto.
Really good throw.
Mój największy elo.
Let's have a look at the table then after six
Jupi, zero, zero
Patrz,
No i wygrałem
medali.
rounds.
olimpiadę chyba.
patrzcie, dziewięć, sześć, sześć, dziewięć, ha!
Co?
In first place and taking
Zero medali.
No co?
home the gold medal after that performance in the
I wygrałem!
Nie!
final, it's Slovakia.
Ez?
What a dramatic
O jedne...
Jednym srebrem.
Olympics it's been.
Jednym brązem.
Pierwsze, pierwsza olimpiada lekcji.
So many
A,
Ja będę w
terrific
Brązem nie srebrem.
sumie
brązem.
performances.
zapisywał, kto ile ma olimpiad i zobaczymy, kto ma wi- najwięcej pod koniec.
Kto kliknie? No.
No nie wiem, czemu ktoś nie umie klikać.
Nie wiem.
No, wy nie umiecie kliknąć?
Czekamy na kogoś.
Moneksie.
Maneksie chyba.
Halo?
Yy...
Sorki, pad mi się rozłączył.
A.
No.
Szkoda trochę.
Niech się odłączy.
Szkoda, Pados.
seventy meters. It seems a long, long way away, and no
Ale wiatr od
Druga olimpiada.
doubt there'll be nerves.
razu.
Ja mam taki okej wiatr.
O, ja pierdolę, musiał się zmienić.
S, Sigma.
Bingo, just what the doctor ordered.
Komentator powiedział bingo.
End one, arrow two.
Y.
Bingo.
Trochę słaby wiatr mam. Tragiczny wiatr.
Sigma!
osiem w bok. Co to jest za wiatr?
Only five seconds remain on the clock.
Okej, z takim wiatrem to jest dobry wynik.
The outer yellow circle, that's nine points.
Okej, dziewięć pod skos wiatr.
trzy razy dziesięć!
Pewnie miałeś wiatr dwa.
Akurat powiem wam, że w łucznictwo się gra lepiej na y, tym, na kompie.
No tak.
Tak, no, na padzie, na klawiaturze.
Bo nie, nie skacze cel...
No, na, bo nie latać tak jakby.
No.
Got to be quick here, time's running down.
Jakie gówno.
Just outside the yellow, that's
Sia, dwadzieścia siedem
No
worth eight.
Ględ.
bo miałem tragiczny wiatr. Miałem wiatr osiem przy każdym prawie.
Ja miałem sześć w skos.
Here we are, end two, first arrow.
Hm, Jamajka.
Huragan pewnie ma wiatr, nie wiem, jeden.
Okej, on mi odmówił strzału, po prostu schował łuk.
osiem.
Well, that's a strong start, right in the yellow stuff. Arrow two.
Czemu ten łuk tak lata?
On trochę się tak biega.
This athlete is locked in right now. ten more points to the total.
Ale słabo.
In the yellow, a great way to finish this end.
Nienawidzę tego wiatru, bo go nie umiem.
Dobra, huragan.
Ile? dziewięć pod skos.
A zwaliłem jedno. Mogłem mieć dziesięć, a miałem dziewięć. Przy wietrze jeden w bok tylko.
Let's have a look at the scoreboard at the end of that last round, and wow, goodness me, it really is tight at the top.
Ale już jak leciała strzała, to widziałem, że źle będzie. Nie wiem, na razie mam taką... Nie mam przewagi w ogóle.
Pressure starting to mount in end
Ja też. Ja też.
Szkoda.
number three. This is the first arrow.
Szkoda, że nie masz przewagi, szkoda.
Trochę szkoda dla mnie. Okej, sześć pod skos.
No tak, no trochę szkoda w sumie.
Hm. Słowak jest trochę smutny, no.
He really just needs to get the arrow off.
Dobra, przegrałem dwa punkty przez przypadek trafiłem. Już nawet...
Four.
Dobra, osiem węzłów.
Let's add nine more to the total for that
Ja już nawet nie próbuję, nie?
Jakich węzłów w ogóle?
arrow.
A.
This is the second arrow.
Znaczy wiatru, no.
O kurwa.
Ale dziesięć przy ośmiu to jest Sigma.
Znowu.
Znowu taki sam wiatr.
Right down the middle, ten points.
Dobra.
He needs to lock in on the center.
No nie wiem, ja mam wichurę.
Taki wiatr.
Ja mam wichurę też. Okej, dziewięć wiatr.
Ja przy ośmiu miałem dziesięć.
Running out of time.
Szymrak.
Really good. Nine. Well, the
Nawet dobrze, jak na taki
Stresuję
scoreboard's looking good
wiatr, ja
się teraz, Szymrak.
here.
pierniczę, no. Ostatnia...
Second place after that round.
Nie wiem, huragan musisz zepsuć.
No wiem.
Weźcie, zabierzcie Xiaowi medale w jego konkurencji.
Arrow one and four.
Zabiorę. Zabiorę mu. dziesięć!
Ładnie.
Idealnie w kółko było to.
Right on target. ten points. This is the penultimate arrow in this event.
Okej, wiatr zero, no. Masz.
Nie. Miałem sześć w bok. dziesięć!
ten.
Okej, ty fejkujesz.
Jak nie fejkujesz, to jest bardzo dobrze w Figrasem, ale
The crowd could go absolutely nuts
Ostatni, proszę.
boję się o fake niestety.
if this goes down the middle. Bang on. ten.
dziewięć, dobra, jest git. dziesięć, dziesięć, dziewięć.
Dobra. Pier...
Nie, Siaf.
Na równie. No co, no ale też masz złoto, no to co?
Jeden bym miał. Jeden teraz.
Kurde no!
Kurwa.
Kurde.
Co to za wiatr? Mi się zmienił wiatr na tym sam, co miałem.
Nie no, podzielę punkty ze Słowaka.
Co w ogóle?
Punkty, okej.
To w ogóle nie jest po polsku. Podzielę punkty za Słowaka.
Ja się w ogóle podzielę punkty.
Dobra, jebać, zepsułem.
Well, that's the end of the round, and the
Dwa.
No i tak trzecie miejsce.
scoreboard shows just a very slender lead.
Bo ja zepsułem dwadzieścia cztery, ja raz cztery strzeliłem.
Moneksio dziesięć w jednej rundzie, co tam się stało?
France the winners.
<laughs>
France take gold.
No, bez medalu pierwszy, no to muszę zrobić jakiś kombo.
France are the Olympic champions.
Masz kajaki wybrane,
Yes.
Mam, mam,
więc tam będziesz.
Well, let's take a check on the medal table.
mam wioślarstwo, no.
Dobra, to gówno wybraliście, nie, pierdolę, to nie gram.
Ale te drugie kajaki.
Znowu kajaki?
Te inne kajaki.
No to gówno, takie jeszcze większe, go, większe
Nie ma kajaków, to nie jest.
No lepsze są takie, takie fajne, ciekawe.
gówno. O tak, kurwa,
Mówię, że to jest lepsze.
No,
lepsze, no.
Wioślarstwo fajne.
ja je lubię. Ja
Pizdę, kurwa, lepsze.
Ja też lubię, no fajne to jest.
ostatnio z Ksarek sobie wygrałem.
Facilities here.
Triple jump to jest takie
This really is a state-of-the-art stadium.
O, fajne. Ja tu mam rekordy.
Kolejne.
piglasowate trochę.
Szymrak, ty chyba nie lubisz tego.
No czemu waiting?
No nie lubię, bo kurwa się nie da, no.
Właśnie nie wiem, skipujcie to po prostu.
No Neksiu!
Chyba że on sterowanie ogarnia, no ale...
No, no właśnie.
First round, I'm sure the nerves will really be fluttering around these competitors.
Okej.
Ale gówno.
Za wcześnie o wiele.
Ale kurwa gówno, nie wiem, popierdoli mnie.
Słaby skok
Aha,
Znowu za
pierwszy, bardzo.
bo ja to muszę trzy razy
That
wcześnie, a jak będę chciał...
zrobić.
exposed a slight flaw in his technique.
Znowu za, za wcześnie, a jak będę chciał potem zrobić, to znowu mi nie kurwa nie wskoczy.
Trzy razy, tak, tak.
Kurwa, nienawidzę tego trybu.
Well, not quite perfection, but not far off a
Tych trybów takich.
<laughs> Aha, no spoczko, nienawidź.
great start to the competition. Here we are in round two.
Bo znowu teraz będę chciał trochę przetrzymać i znowu mi kurwa nie skoczy.
Szkoda Jamajka trochę.
Znowu za wcześnie, ale no, no niech będzie.
Bang on the board that.
No zglancowałem, no.
This is a good jump, a really good jump.
Za wcześnie, ale jestem pierwszy, no ale to będę pobity na
Ja też za wcześnie.
Let's have another look at the scoreboard then, and it is ever so tight at the top.
pewno.
I to ciekawe przeze mnie.
Okay. W sumie chciałbym złoto w twojej konkurencji. Tragiczne kąty miałem.
No i chyba będziesz miał, bo
No.
Miałem...
ja też tragiczne kąty teraz mam.
Well, this is a surprise. That was a really poor
Miałem too high, too low, too high miałem.
Moneksio!
attempt.
Co?
Moneksio!
This athlete promised so much more.
Polska górą nagle.
Jo.
Dwa...
Polska górą!
On miał...
On mi z klikiem skoczył.
On...
To jest taki upset właśnie.
Should be no nerves now in round number four.
On miał dwa faule i nagle ten. Nagle pierwszy. Okej, tragedia, no.
Dobra, już nie jesteś pierwszy.
Nie gadaj, nie, nie spali, ja spaliłem. No
Nie
Well, the crowd
kurde.
spaliłem, ale...
will react to that quite rightly.
Nie. No huragan!
Pół buta poszło tak daleko. Oj, osiemnaście, hura. Ej, ja tu osiemnaście jeszcze nie widziałem.
Ja, ja, ja nie wiem, jaki to mam rekord, zobaczę zaraz.
osiemnaście to jest chyba najwięcej tutaj.
Happy with
osiemnaście
Nie, chyba, chyba
that, very
coś tam.
coś więcej miałem, zobaczę.
happy with that.
Zaraz
And as
Nie, da się więcej.
zobaczę go.
the scoreboard confirms,
osiemnaście szesnaście to chyba jest.
Ale nie mówię, że nie da się więcej, tylko że tutaj chyba najwięcej.
that will keep him
Ja mam osiemnaście
No tak.
very much in the mix.
dwadzieścia dziewięć pod rekord.
Ja też.
No, no ja też, no bo to jest każdy miał, bo nie
No to ja też mam.
Fifth attempt now.
pobiliśmy go. A jaki masz Olimpik, widziałeś?
Ja mam Olympic...
jedenaście.
Ja mam osiem zero dziewięć.
A to, to ty skoczyłeś osiem jedenaście. No to Fikrusyn skoczył osiem jedenaście tu.
Ej, dobrze, może pobiję Moneksio.
And here's the confirmation, very close to a new personal best.
Pobiłem Moneksio. I Szybrak w ogóle.
Jak to jest gówno małe?
Makumba, co ty robisz?
Ja jestem, ja skoczyłem dwa razy perfekt i raz y, o jeden za mało, ale wybiłem się za szybko i nie miałem speedlocka.
Well done. Good execution on that round.
Mhm.
Jeszcze był tak daleki skok.
Dobra, drugie miejsce jest dobrze, ale pewnie ktoś mnie teraz pobije.
Here we go in the latest round of the triple jump.
Nie, spaliłem chyba.
Nie wiem, gówno.
Aj.
No, spaliłem.
Oversteps the mark there, and that'll be a foul.
Nienawidzę tych trybów.
Nie.
Drugie miejsce.
Gałką kurwa kąt wygrać,
Here's another check at the scoreboard
Jestem bez
robić łapa
Francja
of the triple jump.
medalu po dwóch
Ej, ten
znowu pierwsza, no.
tych.
tryb jest najlepszy chyba według mnie.
One last look then at the final
No według mnie też, on jest taki fajny.
Według mnie jest ok.
standings, and France sit proud.
No i Francja znowu dobrze zaczyna, ale później tak się zepsuje teraz, bo są kajaki.
One są, nie, to są fajne.
No kajaki!
Kurwa, gówno jebane. Gówno jebane.
To jest wioślarstwo niby.
Te są fajne.
Czemu to jest Auschwitz?
A tak, ale to jest kurwa kajak, czy czym płyniesz.
Great crowd on hand, terrific weather
Nie, to jest...
No tak.
E,
on this venue,
Kliknijcie A.
inaczej to się nazywa.
one of the prettiest you'll see at
Okej.
Ja na to kajaki mówię.
Ty możesz mówić na motocykl moto, to ja mogę mówić na to kajak.
any Olympic Games.
No
Lane three,
No,
to, no jak się kłóciliśmy.
Slovakia.
nie wiem, może.
A knowledgeable hush descends.
Który ja jestem?
Zawsze trzeci jakby.
Nie wiem.
Na samej górze.
Rowing neatly then through the first stage of this race.
Jak się w to gra?
Jestem.
Every stroke this rower makes is increasing the chance of success.
Okej. Robię tak samo jak wy i moja postać płynie wolniej.
Heading towards the quarter point in this race, and now's the time they can start to build things up.
Musisz dobrze wyczuć ten moment.
No przecież robię dobrze, debilu, no przecież widzę, że robię dobrze, dosłownie patrzyłem na was, puszczam w tym samym momencie.
It's Denmark who lead the way.
No to najwyraźniej nie robisz, lol.
Good performance from Slovakia in second place at the
Okej.
Byłbyś pierwszy, jakbyś robił najlepiej.
minute. France in third place through two hundred fifty meters.
Okej, Moneksio chyba, nie wiem, Moneksio płynie normalnie bez kajaka.
<laughs>
Francuz, wyprzedź tego tam,
The halfway mark now,
No nie wyprzedza
Słowaka.
all to play
mnie.
Chcę wyprzedzić.
for, all to race for, and all to strive for.
Ale on ma dwa złota, Makumba, no musi też coś stracić.
A, no to może jednak nie.
No właśnie. Niech tu brąz będzie miał.
Good technique.
Weź mu wjedź na tor. No wypierniczaj, Francuz.
Francuz, ty tego widzisz?
Polska płynie wbrew
Nie, jeszcze nie.
Denmark are out in front and in control here. Slovakia going very well.
Nie, no jak patrzę na mapę, to Francuz, ty jesteś w dupie.
They're in second place. France are going well in third, but they need to make a move here.
Już blisko mety. Dobra, będę drugi chyba.
Approaching the end of this race. All the effort into the final stages.
Ty, czy ja pobiję swój rekord? Może. Nie pobiłem!
Dobra, będę drugi.
No Francuz jest jakiś pedał, no co on zrobił?
Okej, Polska w połowie. Polska nie...
Ja nie wiem, jak wy startujecie. Wy od razu tam w sprintach założyliście.
Jamajka, ciekawe czy Jamajka dopłynie w ogóle. Nie no, dopłynie, dopłynie chyba.
Polak nie dopłynie.
No Polak to jest nawet jest w połowie.
A Szymer chyba pierwszy raz dopłynął w ogóle.
No chyba, albo drugi.
No, pierwszy raz zapomniałem dziwne. Aha, to jeszcze muszę płynąć.
Nie no, to już koniec.
Co?
Po prostu nie pokazało cię, bo tylko top trzy pokazuje.
A lol.
Czemu telefon dzwoni? Że...
Look at the joy, look at the happiness, look at that pure emotion.
Dobra, ale ja mam zepsuty pad i jak ja wciskam R T, to mi się przetrzymuje. Tak, no co?
Ale to masz trzymać, lol.
And quite rightly,
Właśnie.
No ale nie, później nie mogę odtrzymać, kumasz.
that athlete is very, very happy.
A.
X D. No szkoda trochę Polska D N F.
Well, let's have another look at who's won the medals so far.
Okej, remis. Ale Huragan jest pierwszy, bo ma dwa
Jeszcze mi się pad rozłącza.
Second place.
złota.
No.
Co teraz jest?
Teraz jak nic nie zepsuję, to mogę...
Shooting.
O. To ostatnie?
Ty, to jest ten dziadek.
No tak.
To ostatnie czy co?
Ale to jest główny...
This is the Royal Artillery
Przedostatni chyba.
A.
Barracks. The next event is the men's
Przedostatni, potem jest bieg.
A
Co potem jest?
twenty-five meters rapid fire pistol.
właśnie, jeszcze bieg na czterysta.
Here we go, round one then.
A ten bieg to jest taka loteria w sumie.
Eight seconds to hit
XiaV tu nie umie w tym biegu chyba. On
No.
five targets.
jakoś dziwnie startuje tam.
Jaka tragedia. Dobra, zdążę poprawić? Nie zdążę, jaki trag-, jaki debil.
All right. Well, the average though.
Co? XiaV trzydzieści dziewięć!
Well, there's still work to do here.
Bo ja, nie, bo ja się chciałem cofnąć, żeby poprawić, bo da się poprawić i ten, i już nie mogłem strzelić w ostatnią, jakie gówno.
Fifth place after the latest round. Round two then.
Dobra, nie wiem. Będę tutaj ostatni.
Well, that's a good round, and there's no doubt now that this competitor can
Zepsułem dwa.
Huragan, co jest?
have the confidence that they can keep up with the leaders here.
Huragan też popsuł.
Ale gówno.
Nie mogę potem biegu zepsuć, żeby wygrać.
Next up, round three.
No ja pierniczę, zepsułem te tarcze, no.
Six seconds.
Mogłem nie, mogłem strzelić po prostu w ostatnim jeszcze. O i dziewięć na koniec.
Oh, a nod of appreciation. He likes that.
Ja nic nie mogłem strzelić.
Jakim cudem jestem trzeci?
We've reached the midway point in this one, and third place is a good position to be in.
Gówniana ta gra.
Round four, four seconds then to hit the five targets.
No to jest spoko, tylko nie wiem, zepsułem po prostu.
Now the pressure starts to mount.
Super performance in round four.
Rozłączył mi się pad i nie mogłem strzelać.
Y.
Nieźle.
Co?
Prze przegrałem sobie przez to całą rundę.
Ej, wyrównałem Makumba z tobą.
Well done. Good execution on that round.
No ja to, ja, ja nie umiem tego po prostu.
Czy... Ja nie umiem tej gry też, no to jest...
This is where the pressure ramps up again.
Nie wiem, rozłączył mi się pad, kur...
Round five, four seconds.
Ultra fake.
Szkoda, Polak.
Well, that was truly amazing. What a round five.
Nie mogę, nie mogę wciskać.
Nice. Z ostatniego miejsca na drugie.
No nie, jeden Makumba, ty! No, jak to będzie tak jak ostatnio, to ja cię nie wiem.
Things going well after that round. Let's have a look at the scoreboard.
Wynusie.
Second place. Here we go.
zero, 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 zero.
Round six then. The final round. Has to shoot well here. Oh, yeah, he likes that. Well, the scoreboard's looking good here.
Okej.
Second
Tak!
Okej, zero, pięć, zero, okej.
place after that round.
No nie.
This athlete has a cool, calm exterior,
No źle dla mnie.
A to był mój personal best.
but underneath the
X D.
Co?
emotion will be bubbling. The gold medal means
No tak, no ja nie umiem tego.
Czemu XiaV jest pierwszy?
Nie.
everything to Jamaica.
Jamajka, Jamajka umie strzel-, Jamajka umie
Mam więcej punktów.
Ma dziewięć punktów.
strzelać, bo...
Mam trzy srebrne i jedno złote.
Bo tam wojna, tak?
Ty masz dwa złota i zero srebrnych, no nie wiem.
Dobra. Nie może XiaV drugi raz wygrać, no to nie...
No mogę.
Welcome along to the Olympic Stadium, the jewel in the crown of the Olympic Park.
Ja idę, ja idę do kibla, potem będę musiał szczać.
This is the place where these athletes will
Nie możesz, XiaV.
Ale XiaV tutaj tak średnio, więc masz
take the next step on their
Oby moja
szansę.
Startuj, proszę, startuj.
Olympic dream.
słowaczka była na dopingu.
Co?
Well, the pressure's on here.
Fal startuj, XiaV, proszę.
Nie.
The crowd are expecting a
Jestem ostatni.
Jestem ostatni, czemu ja ostatni?
fast time.
Jestem ostatni.
Ja ostatni.
No nie wiem.
A.
A tak nie ma znaczenia przecież.
How strong will this athlete be?
No tak.
Clean getaway in the four hundred meters final. Digging deep for glory here. Important to have a good start, but vital that these athletes keep some energy for the remaining three quarters. Really is in stride. Could win this one. The halfway point fast approaching here. Now's the time for these athletes to really make their move. Entering the bend, this is the halfway point. Leading the pack, Denmark. Second, it's Poland. Slovakia are in third place. Entering the home straight with a hundred meters to go. We're approaching the final stages of this four hundred meters. Very, very tight at the front of this.
Okej. No gówno.
Well, the crowd respond
Jak tam z tyłu?
Mi się...
to the new Olympic
Idę, idę do
Dobra, wiecie co? Ja
champion,
kibla.
byłem w jednym miejscu drugi, ale skończył mi się sprint, sprint i tego nie zauważyłem i się zmęczyłem.
and that is a moment of real emotion.
X D.
No.
To ja, ja sobie zostawiłem na koniec ten cały pasek i
Let's round things up then with a quick glance at the medal
Nie.
na końcu.
table.
Moim celem tutaj było nie wypadnięcie poza top trzy.
Kolejna wygrana moja olimpiada.
Moim